Cześć, z tej strony Monika Osińska Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidłach miękkich i dzisiaj zapraszam Was na porównanie dwóch chyba najpopularniejszych nosideł w przedziale wiekowym od kilku miesięcy do nawet dwóch, trzech lat. Dzisiaj porównamy sobie nosidło Kavka Multi-Age oraz nosidło Lenny Upgrade. E, najpierw powiem, znaczy będę omawiać poszczególne elementy tych nosideł po to, żeby pokazać Wam, jakie mają cechy wspólne, a czym realnie różnią się od siebie. Zacznę od tego, żeby porównać pasy biodrowe tych nosideł. Pasy biodrowe w przypadku Kawki, pas jest sztywny, e, wypełniony pianką, dosyć dobrze układającą się. Natomiast w przypadku Lenny Upgrade pas mamy raczej miękki, też wypełniony, ale nie tak sztywną pianką jak w przypadku właśnie Kawki. Różnica jest również taka, że w Lenny Upgrade mamy kieszonkę, często zwracacie na to uwagę, natomiast w Kawce tej kieszonki nie ma. Jak, jak wygląda kwestia z tymi pasami? Sztywny pas dosyć mocno układa się, nie, nie dopasowuje się tak bardzo, ale niektórzy tego po prostu bardzo potrzebują, żeby ten pas nadał sztywność również temu, jak układa się dziecko w nosidle. Pas w Lenny Upgrade bardziej dopasowuje się do naszego ciała, ale też no, jest to uzależnione od indywidualnych preferencji. Niektórzy po prostu mniej to lubią. Nie ma tutaj zasady, który z pasów jest lepszy. Nie odpowiem Wam na to pytanie. Mogę zauważyć, że osoby szczuplejsze wolą pasy sztywne, osoby bardziej puszyste, że tak powiem, e, które mają troszeczkę więcej tłuszczyku, lubią, kiedy pasy się do nich dopasowują. Ale tak jak mówię, to nie jest zasada, to jest moja obserwacja, która no, może Wam coś podpowiedzieć, ale niekoniecznie musi. Nie sugerujcie się tym bardzo sztywno. E, dalej w temacie pasa biodrowego to powiem Wam na temat klamer. W Kawce mamy tradycyjną klamrę trzypunktową, wpiętą w jedną z, w jeden ze, w jedną ze stron nosidła. Akurat w moim przypadku jest to prawa strona, ale w zależności od tego, jak je ustawicie. Na końcu, na końcu pasa biodrowego, oczywiście zabezpieczone gumką. W przypadku Lenny Upgrade pas wpinany jest na klamrze jednopunktowej. To jest klamra o stu siedemdziesięciu kilogramach, które może unieść. No w życiu tyle w nosidle nie uniesiemy, ale taka jest ta klamra. Jest to nowość w Lenny Lambie, od roku używana i też również klamra zabezpieczona jest gumką. To, na to zwracam Wam uwagę, dlatego że nie wszystkie nosidła to mają, a tu oba te nosidła mają to dodatkowe zabezpieczenie gumą. W przypadku Lenny Upgrade mamy jeszcze poduszeczkę, taką, którą możemy ustawić sobie na pasie biodrowym i ta poduszeczka Ta poduszeczka no, może być ułożona przez nas w dowolnym miejscu i może być e, po prostu tam, gdzie w danym momencie będziemy potrzebowali, żeby na przykład osłonić nasze ciało. Zwłaszcza będzie to e, przydatny gadżet latem. E, jeszcze jeśli chodzi o regulację w pasie biodrowym, oba nosidła mają podobną, czyli mają pas wszyty z rzepą, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Pas zawiera podziałkę. Co prawda w jednym i drugim przypadku jest to podziałka kilogramowa, która nie zawsze sprawdza się idealnie, ale powiedzmy sobie szczerze, no, jak się tylko nauczycie, w jaki sposób dobrze regulować nosidło, nie będzie to miało większego dla Was znaczenia. E, pójdźmy dalej. To by było na tyle, jeśli chodzi o pasy biodrowe. E, pasy naramienne w obu nosidłach są odpinane. To jest bardzo ważne, czyli możecie w jednym i w drugim nosidle nosić e, dziecko na przykład z przodu ze skrzyżowana-, skrzyżowanymi pasami naramiennymi. To jest bardzo ważne i zwracam Wam też na to uwagę. Dodatkowo w kawce mniejsze dzieci możecie nosić wpięte, kiedy pasy biodrowe, pasy naramienne macie wpięte na wysokości pasa biodrowego. To powoduje większe podwinięcie miednicy dziecka, dlatego często przy mniejszych dzieciach wybór kawki jest bardziej słuszny, właśnie ze względu na to wpięcie pasów w dolnej części. Natomiast w przypadku Lenny Upgrade jest możliwość uzupełnienia swojego zakupu o przelotkę tak zwaną, czyli kawałek, kawałek paska parcianego z dwoma klamrami, który wpinacie też pod pupą malucha na wysokości pasa biodrowego. Jeżeli taką potrzebę macie, dajcie mi znać przy zakupie, taką przelotkę dla Was zdobędę, bo Lennylamb umożliwia dokupienie takiej przelotki, ponieważ nie ma jej standardowo w zestawie, jak to było w Lenny Up, ponieważ zauważyliśmy, że nie każdy tej przelotki po prostu potrzebuje. Dlatego jest taka opcja, jest możliwość skrócenia dodatkowo, bo to dodatkowo też skraca nam panel i właśnie użycia takiej przelotki. Więc też jeżeli mówimy o tych najmniejszych dzieciach, jeśli taka będzie potrzeba e, użycia nosidła, to w tym momencie mamy czym sobie pomóc. Bo jest tu przelotka, a tutaj mamy ten dodatkowy, dodatkową możliwość wpięcia na wysokości pasa biodrowego, pasów naramiennych. Jeśli chodzi o regulację e, pasów naramiennych, to w obu tych nosidłach regulacja jest dwukierunkowa, czyli niezależnie od tego, czy mamy dziecko z przodu i potrzebujemy w dół dociągać, czy mamy dziecko z tyłu i też potrzebujemy w dół dociągać, jest to komfortowe i oba te nosidła mają dokładnie ten sam mechanizm wpięcia pasa. Natomiast jeśli chodzi... Aha, i oba też, przepraszam, oba nosidła Klamry w pasa naramiennego mają na dodatkowych poduszkach. To jest też bardzo ważne. W Lennym ta poduszeczka jest troszkę grubsza, bardziej wypełniona, natomiast w Kawce jest cienka, ale tutaj bardziej e, ważne jest to, że ona jest, niż to, czy jest cieńsza, czy jest e, grubsza. Jeśli chodzi o pasy naramienne, to zobaczcie, pasy są e, różne. W Kawce mamy tak zwaną prowadnicę, do której wpięty jest pas piersiowy i wpięta jest klamerka, zobaczcie, klamerka do, do zaczepiania e, kapturka. Jeśli chodzi o Lennego, pas jest naszyty w całości na pas i to jest pas zwykły, pas parciany. E, Klamra, klamra pasa piersiowego jest standardowo ułożona właśnie na tym pasku parcianym i ma troszkę krótszy zasięg poruszania się. Ma około dziesięć centymetrów zasięg poruszania się. Tu w Kawce ta klamra ma bardzo duży zasięg. To jest też duży plus Kawki. Natomiast tak jak mówię, w Lennym ten, ta wysokość, ta, ta, że tak powiem, przestrzeń poruszania się pasa też jest dobrana tak, żeby było komfortowo dla większości z nas. Więc też jeśli chodzi o komfort noszenia, nie będzie to miało większego znaczenia. Ten tam na tej prowadnicy w Kawce troszeczkę lepiej się tym reguluje. Takie mam wrażenie. No i przede wszystkim jest bardziej estetyczny. Ten motyw na naszytym na całości pasie, no jest, jest jaki jest. No, jeśli chodzi o estetykę, tu akurat wygrywa Kawka. Teraz przejdę do kluczowej kwestii, jeśli chodzi o wybór i różnicę między tymi nosidłami, a mianowicie do regulacji panela. Regulacja panela to jest to, co warunkuje nam de facto to, dla jakiego dziecka możemy dane nosidło użyć. Jeśli chodzi o regulację w pasie biodrowym, już Wam pokazywałam i ta regulacja jest tu zbliżona i wielkość panela też jest zbliżona bardzo. Natomiast różnicę mamy w przypadku regulacji w górnej części. W Kawce regulacja górnej części panela to jest regulacja na jednej klamerce. O, zobaczcie. Na jednej klamerce i po prostu, ja sobie tu przytrzymam, i po prostu zaciągamy tą klamrę i skracamy ten panel, ewentualnie rozciągamy i wydłużamy. I de facto żadnej filozofii tutaj nie będziemy mieli. W Kawce też nie mamy regulacji panela w górnej części, jeśli chodzi o szerokość. To też jest bardzo ważna kwestia. Jak to wygląda w Lennym? W Lennym, po pierwsze, te panele są inne w kształcie. Wydaje mi się, że Lenny jest ciut węższy, jeśli chodzi o bardziej wyprofilowany, o tak bym nawet powiedziała, nie węższy, bardziej wyprofilowany. Natomiast regulację mają zupełnie inną. W Lennym mamy regulację tutaj na paseczku. W tej chwili w większości nosideł jest tutaj taki cienki, bawełniany pasek, nie materiałowy.
ponieważ jest on zwyczajnie w świecie łatwiejszy do regulacji. Te materiałowe są dość grube i trudno się je regulowało. To jest jeszcze jedno z wcześniej szytych nosideł, stąd pasek jest w kolorze nosidła. Natomiast dziś już mamy paski czarne. I tu jest kilkustopniowa, pra-, praktycznie pięciostopniowa regulacja wysokości panela, wysokości. Natomiast dodatkowo możemy również przyregulować ten panel w górnej części. To jest to, co, co odróżnia bardzo mocno te nosidła. Nosidło z Lennylamba możemy tu wyregulować, możemy go zwężyć, możemy go poszerzyć. I to jest bardzo ważne w przypadku wkładania do nosidła małych dzieci, zwłaszcza drobnych, takich, które w obręczy barkowej potrzebują troszeczkę zwężenia tego nosidła, bo dzieci, które są takie masywniejsze troszkę, one będą się bardzo fajnie układały bez tej regulacji w górnej części, natomiast drobne maluszki, takie, które, które mają tutaj po prostu w barkach za dużo przestrzeni, będą potrzebowały tego dodatkowego, tej dodatkowej regulacji właśnie za pomocą tej regulacji w górnej części panela na szerokość. Także to są różnice między tymi nosidłami. Ja powiem szczerze, e, najczęściej daję rodzicom jedno i drugie nosidło do porównania fizycznie, do przymierzenia. Dlatego, że e, te różnice, które Wam wskazałam, są to różnice najczęściej po prostu odczuwania komfortu i nie ma żadnej zasady, że bardziej komfortowe jest jedno czy drugie nosidło. Niestety, tu e, najlepszym sposobem jest przymierzenie tych nosideł, dlatego ja proponuję zazwyczaj testy wysyłkowe, czyli dostajecie ode mnie trzy nosidła. E, zwykle do tego zestawu dobieram coś jeszcze, co moim zdaniem może Wam pasować, żeby nie ograniczać Wam tego wyboru do dwóch. Natomiast e, wybieramy te nosidła też w, najpierw wstępnie razem, żeby w ogóle dowiedzieć się, w jakich kategoriach wiekowych na przykład mamy dzieci i dziecko i e, czy akurat te nosidła będą najlepszym pomysłem. Ale przyznam szczerze, że to jest najczęstszy wybór pomiędzy Kavką a Lenny Upgrade. W całym e, ubiegłym roku e, to były naj, dwa najczęściej przymierzane nosidła, jeśli chodzi o nosidła regulowane w tym zakresie wiekowym. Dodam, w tym zakresie wiekowym, czyli dla dzieci od kilku miesięcy do nawet dwóch, trzech lat. Także e, naprawdę polecam Wam zmierzenie jednego i drugiego i dokonanie tego wyboru świadomie właśnie e, pod tym względem, żeby gdzieś znaleźć coś, co akurat bardziej do Was przemówi.
E, jeżeli chcecie się sugerować moim wyborem, to weźcie pod uwagę te aspekty, które Wam wcześniej wymieniłam, e, czy związane z Waszym komfortem, czy z Waszą budową ciała, czy też związane z budową ciała dziecka. To są zawsze jakieś podpowiedzi, które mogą pomóc Wam w wyborze. Z mojej strony to tyle i myślę, że ten materiał będzie dosyć popularnym ze względu na to, że to są dwa, tak jak mówiłam, najbardziej popularne nosidła. Do zobaczenia w takim, w takim razie w kolejnym materiale. Cześć!